Nie, to nie koniec. Czy Państwo są zmęczeni? No i bardzo dobrze, bo my sobie chcemy jeszcze pośpiewać. A ja bym bardzo prosiła na scenę wszystkich naszych cudownych wokalistów artchatowych. Wchodzą. Tak, Klaudyna, proszę. Klaudyna Wlazło, proszę na scenę. Basia Bogusieńca-Giewont, proszę na scenę. Zosia Dubiel. Tak. Ania Iwaszko. Marek Pyś też jest wokalistą. To teraz tak. Przedstawię po kolei. Fortepian Walentyn Dubrowski. Kontrabas Tomasz Kupiec. Skrzypce mandolina Michał Półtorak. Drugie skrzypce Agatka Półtorak. I tak jak mówiłam, Zosia Dubiel śpiewa z nami. Aktor, puzonista, wokalista, plastyk Janusz Nowak. Małgosia Jasińska-Hanuszkiewicz, również plastyk i wokalistka. Wokalistka Klaudyna Wlazło. Wokalistka Lena Popiela. Wokalistka i fotograf Ania Iwaszko. Jubilatka Beata Paluch. Oczywiście aktorka, wokalistka. Aktorka i wokalistka Basia Giewont. Nasza koleżanka barmanka Marta Kościelecka.
Ela Borkowska, która jest sprawcą tego wszystkiego.
Marek Pyś mówiłam, no tylko się schował.
Marek Pyś.
Aktor, wokalista.
Wielki świat, co się zwie Amsterdam. Marynarze od lat zdrowie pań piją tam. Pań tych zdrowie co noc piją w grudzień czy maj, które za złota trzos otwierają im raj. A dżin wódka i grog, a grog wódka i dżin rozpalają im wzrok, skrzydeł dodając im, żeby na skrzydłach tych mogli wzlecieć gdzieś tam, skąd się smarka na świat i na port Amsterdam.
Jeszcze poczekajmy, jeszcze się nie spieszmy, smutkom się nie dajmy zwieść. Rozżalonym naszym sercom nie wierzmy. Jeszcze poczekajmy, jeszcze się nie spieszmy, można jeszcze tyle znieść. Tylko w naszą miłość znów uwierzmy. Nauczyło się serce, serca twego bicia, tylko już tak chce bić. I nie trzeba mu życia, jeśli nie dla ciebie żyć.
Allez, venez, Milo, vous asseoir à ma table. Il fait si froid dehors, ici c'est confortable, laissez-vous faire, Milo, et vous bien vous êtes, le pédé sur mon corps, et vous qui êtes sur mon chaise, je vous connais, Milo, vous ne m'avez jamais vu, je suis qu'un fil de corde, non de la rue.
Pierwszy znak, gdy serce drgnie, ledwo drgnie, a już się wie, że to właśnie ten, tylko ten. Drugi znak to słodki lęk, trzeci znak piosenki dźwięk, co się wplata w sen, złoty sen.
Wszyscy!
Purista kuulu se põlukan takti jalagani pohji kutkutti.
Van äiti se tyttu vahti, van köllahan Ivan se nytkutti. Sillä ei sillan kellon kaita, kun me jo tanssimme laista laitan. Salividi hipput tupput tapput aput tipput hiljalleen.
Kto w te bzdury wierzy, na złość sobie robi. Kto na świecie widział, kto na świecie słyszał, wierzyć cyganowi. Deszczu.
Wysłali, lecz on wróci, tak, ona wierzy w to. Więc będzie na interes odkładać grosz, by tam jej facet był kasjerem, a ona zaś madam. A kiedy już nad ranem klienci pójdą spać, on wtedy tylko dla niej, jak dawniej będzie grać. Skoro już piosenka ta, akordeon ją gra, melodyjka znów płynie, świat czysta. Biedne serce znów drży, bo spełniają się sny, bo i facet to przecież artysta. Ona patrzy, jak on czuły wygrywa ton, delikatnie klawiszy dotyka. Ona wsłucha się w grę, zatańczy, bo wie, miłość jest zawsze tam, gdzie muzyka.
Kauleza mama, kauleza mama, kauleza mama, kauleza mama, kauleza mama, szeshi zało. Na gała poeza, zukele mama, pati kauleza. Ja gała poeza, zukele mama, pati kauleza. Dżonga, dżonga, dżonga kauleza. Mama pati kauleza, dżonga, dżonga, dżonga kauleza. Mama pati Kauleza, kauleza, mama, kauleza, kauleza, mama, kauleza, kauleza, mama, kauleza, kauleza, mama, kauleza.